Siema, tu Beza, ze mną jest
Kosiara.
I Borys, siema.
Borys, ja, jest naszym y, pierwszy, będziemy jego jako pierwszemu domek oceniali. Później napis, to, to, Borysa domek jest domkiem numer jeden. No więc,
No, tu jest jakby takie jeziorko. I można tu, a tu na przykład można właśnie o tu, w tym miejscu można sobie zamontować blazy też i takie ten. I na przykład naciska y, ktoś dźwignię, ktoś przychodzi i spada do lawy. No, a tu można wejść i tu tak wygląda wnętrze. Tutaj są takie enchantery, tu jest skrzynia, to enchanty, piecy. A tu właśnie y, y, zastanowiłem się, czy by dodać y, to takie te liany. No i całkiem fajnie to wygląda. A to dodałem jako ozdoba ten murek, bo fajnie wygląda.
dobra, to jest trochę jeszcze głosowanie jest y, nasze głosowanie i głosowanie widzów. Jeżeli chcecie, żeby domek y, Borysa wygrał, głosujcie na domek numer jeden albo piszcie, bo, głosujcie na domek numer jeden albo piszcie Borys.
A wiesz, Beza, ja chciałem jeszcze jedno pytanie zadać naszemu gościowi.
Dobrze, więc zapraszamy Was do następnego domku. Następny domek będzie domkiem em, brata y, Kosiary.
Dzień dobry.
Więc zaprasz... Albo następnym domkiem... Dobra, no to zapraszamy po krótkiej przerwie, a zmienimy mapę. Witamy Was po naszej króciutkiej przerwie. W tym teraz jak mamy, mam my X X Kwasima X X, który nam przez, no dobra, Kusima, przedstawi swój dom.
Kus, kus się.
To jest brat Kosiary, więc da, dajemy.
No. Tutaj mamy taką ukręconą lodóweczkę. To wchodzisz i daje ci ciastko. I inny smakołyk.
Tylko ciastek.
Nie, mi dała schabowego, no.
Ym, no tutaj taki piecyk.
No.
Tutaj taki, tutaj taki oszukany ten magazynek skrzynek.
No.
Yy, pod tym schodkiem jest lampa, jest taki ładny efekt, yy, jak jest ciemno. Tutaj mamy kuchnię.
No i co? No, malutko miejsca jest, nic tu tak po prawdzie nie ma. Prezentuje się to, no w środku nie. No i ta farma, no.
Come on.
Ta farma słaba. Malutka. Mogłaby być większa. Robiłem to na tak jak teraz. No i tutaj mamy taki, no i tutaj mamy, no i tutaj mamy ten. O tak to się prezentuje, no tak dziwnie. No i co? No i to wszystko.
No dobrze, jeżeli chcecie, żeby w głosowaniu widzów, żeby wygrał domek, weź powiedz swój nick.
Pytanie.
Kusi.
Kusin, Kusima, no to y, głos piszcie Kusima albo piszcie numer drugi.
Kusima dokładnie.
Więc za te widzimy się.
Kusi, ale mam jeszcze do ciebie małe pytanie. Eee, a co cię zainspirowało, żeby zbudować taki, a nie inny domek? Skąd wziąłeś pomysł?
Yy, z willi pingwina z kwadratowej.
Dobra.
To ciekawe, miałem zainteresowanie. Ogólnie farma mogłaby być z tyłu, ale super.
Wiem, no. Ale ja się dopiero obejrzałem, jak już wysłałem to.
Do...
Beza, a ty co dodasz od siebie?
Dobra, więc, więc z, widzimy się po krótkiej przerwie i, i zapraszam. Dobra, witam was już w trzecim i ostatnim domku, które dostały się do nas. Ten dom wygląda e, sos Katran, czy tam Sosen V, bo ty różnie się tam nazywasz.
No, tak ogólnie jest bardzo dużo.
No, jak samolot, jest wiele sposobań. Tylko ten y, domek, ten Katran y, dla nas wyszedł najlepiej. Więc Katrana nie ma, więc my jedynie Katran, zamiast tych desek, tu było ci trzeba dać szyby, więc... Ale to mniejsza z tym, my to zamienimy, więc Katran, ten domek ci wyszedł najlepiej, bardzo dobrze i nam się najbardziej spodobał, więc zobaczymy, co masz tu w środku. <clears throat> Tu widać, o, mam enchant, dobrze, tu mamy enchant. O, co będziemy mieli tutaj? Tu mamy dla jednej osoby, tu mamy pokoiki jakieś widać.
Bardzo ładnie, Kaczan. Duże brawa, postarałeś się.
No, ja, ja też jestem pod dużym, e, też jestem pod wrażeniem, tylko mała faza.
O, jeszcze przepraszam, bo tutaj no.
On jest duży, a nie wypełniony. Nie ma co w nim postawić.
No, ale to już my tam powypełniamy, ale... No, ten domek nam się najbardziej i tutaj tak samo, tu jest pokoik i to. Zresztą tu się jeszcze coś zaraz to z czasem zdobuduje. Te, te deski szczególnie się powymienia na okna. Więc taki jeden, no pytanie, co ciebie tak zmotywowało, żeby zamiast szyb dać te deski? Tu, o, jest skarbiec, zapomniałem, dobra. O, skarbiec wygląda, o, jakoś tak. No i co, no. Klucz proszę, dowcipnij z siebie.
Na szczęście zrobiliśmy sobie klucz wcześniej.
No, nie, ja, ja mam klucz. Zrobiłem.
No ty masz, a ja nie mam. Co tu jest?
No.
Tak ogólnie.
O, tu jakiś ta, skarbiec, no to pewno, że w skarbcu mamy najcenniejsze itemy. No więc, więc to w tym domku ten domek wygrał. A jeszcze taka propos, domek tego nie będzie domku, ponieważ ty, bo to już są domki, które biorę udział w konkursie.
Wow. Ja dzisiaj... Nie, bo ja jeszcze rano jadłem.
<coughs>
Więc pytanie, może widzowie zagłosują. Bo my dodamy tylko swoje głosy.
A no dobra, no to więc tak, jeszcze yy, Kaczan, więc tak, gratulacje. Jeżeli, uwaga widzowie, jeżeli oceniacie ten domek tak samo jak my na pierwsze miejsce i jeszcze mi proszę napiszcie wam, jeżeli lubicie być bardzo dowcipni, co przypomina ten domek. Jest wiele znaczeń, w komentarzach piszcie. Jeżeli chcecie, żeby wygrał domek Kaczana lub Sosenvipa, piszcie Kaczan, Sosenvip lub numer trzy. Więc to by byłoby już na tyle w o tym odcinku. Więc te trzy domki dostały się. Więc to by byłoby na tyle. Cześć, trzymajcie się i do kolejnego odcinka. W następnym odcinku naszy, naszej serii Let's Play Minecraft będzie,
Nie mam głosu. Gra
będzie farma zwierząt. Uwaga, mamy bardzo dużo odcinków z faili, więc
się świetnie gra.
no to więc na tyle. To by byłoby w tym odcinku. Cześć, pa, pożegnaj się, Kosiowa.
Tak.